Siemano widzowie, mamy nową aktualizację dzisiaj w Pet Simulatorze. I oczywiście sobie tę aktualizację przetestujemy, sprawdzimy, co nowego dodali. I już widziałem tutaj przed y, nagrywaniem mniej więcej co jest. Nowe karty, nowe paki, nowe Titaniki, nowe huge, nowe pety, nowe arenki, obby, questy, e, maszyny, ulepszenia, Gargantuan Machine jajko. Z tego co widziałem, to ono jest tutaj z, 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 z superkomputerka. W oczywiście tutaj, tutaj już wam mówię, w kurde zapomniałem, a Huge Machina. Huge Machine. Tutaj mamy szansę pół procenta na Titanica. Naprawdę bardzo duża szansa na tego Titanica jest. Tak samo na, Gerkan, na Gargantuana jest szansa oczywiście. I tutaj mamy G- Card Shop Merchant. Potrzeba nam tutaj klucza jakiegoś. I o co tu chodzi? Obi jakieś. Dobra, przeskakujemy tam. Ale to było proste. Tu jest co to? Retro? Nie. Jakaś słabiutka paczuszka. Ej, bo spadnę. Słabiutka paczuszka. Kolektor Preston. Otwórz jedną więcej fantasy paczkę. Jakieś questy mamy. Tu mamy zwykłe paczki, maszyny, wydarzenia, czyli ulepszenia. Okej, czy nam zrestartowali punkty z tego co widzę. I tutaj możemy nagrody, nagrody, odbierz. Możemy paczkę, Axolotl paka, paczkę odebrać. I klucz za cztery, za, za czterdzieści. O, jedno i drugie o- odebrałem. No to przechodzimy sobie tutaj. Eee, I tutaj mamy jeszcze jakąś paczuszkę. Axolotl paczkę mamy tutaj właśnie. Okej. I przechodzimy sobie tutaj. Eee, I nie wiem, czy ja to mam na zawsze teraz. Gone Ripping. Co ja tu mogę zrobić? Nie mam pojęcia. Big Pack Deals. Retro paczki. Retro paczki mnie nie interesują tak naprawdę. No nie oszukujmy się. Retro paczki nic mi nie dają. Ale Magma Pack. Kup w sklepie. Mem Pack, sorry, nie magma. Mem, mem pack. Mogę otworzyć sobie tutaj właśnie Axolotl paczuszkę, bo miałem jedną. I gdzie jest ta paczuszka? Ty, no miałem jedną paczuszkę odebraną przecież. Nagrody. Axolotl Pack, Axolotl Pack, no mam niby. Ty, no oszukali mnie na paczuszkę. Gdzie moja paczka? Ja się pytam. Nie, no to, to jest oszustwo chyba. Otworzy... Auto open jest! Uuu, to im się to otwiera. Nie im się to otwiera. Natur Axolotl. Widzowie, widzowie. Może dropniemy sobie tej Huge'a, Titanica, może? Nie, tutaj Titanica chyba nie ma. No widzowie, widzowie. Natur Axolotl. Czy to jest ta najlepsza paczka? Bo nie wiem. Nie, tutaj mamy tylko Huge'ika z tego co widzę.
Huge Storm Agony. A jakie są lepsze paczuszki? To jest pytanie. Mempack na pewno, Mempack jest lepszą. Tu, o, spadłem. Tu mamy, tu mamy tylko Huge'a też, nie spadłem. I co, i tutaj mamy w sumie Big Pack. A, musimy nakopywać trochę tego. Trzeba tutaj wylewelować, widzowie. A tak w sumie otworzyłbym sobie paczka tutaj, ale mnie chyba nie stać. No nie stać, nie stać. Niestety. Ale otworzyłbym sobie Storm paczka. Oddałoby, widzowie, oddało. Giga by oddało. No, kurde. Chociaż jakby tutaj otworzyć sobie tego paka. Widzowie, poczekajcie, muszę tu chyba wypłacić robuxiki. Ale widzowie, załadowałem sobie tam te trzynaście robuxów z grupki. Na jedno, jedno, jedno tutaj, jedno kliknięcie w paczku tak naprawdę. Dobra, więc mi nie stać aktualnie. I co mamy w paczku? W paczku mamy wielkie nic. Wielkie nic. I kurde, tutaj za niedługo będzie trzeba otworzyć tego paka tak naprawdę. Bo, bo, bo dawno, no kurde, nie było odcinka na kanale z Forever Paczka, tak. A kusi, kusi ten Forever Pack, trzeba tutaj dropnąć w końcu Titanica, tak, widzowie, ale my sobie Axolotl paki otworzymy w tym momencie. Niech mi się tu otwierają, pokazują mi tu huge'a. Widzowie, ma tu być huge albo, no, ma być huge w tej Axolotl paczce. Ale niestety nic nam nie leci na razie i mam nadzieję, że będzie ten huge'yk, piękny huge'yk, bo na razie mnie nie stać na lepszą paczuszkę. Nie, nie stać mnie. Nie mogę kupić lepszej paczuszki, zacznijmy od tego tak naprawdę. I trzeba tutaj ulepszyć. O, Natur Axolotl znowu. Fajnie, ale to trzeba siedem, piętnaście sekund na, na kolejne kupienie. Yy, tak naprawdę poczekać. Ja w tym momencie sobie mogę zrobić lepszego peta? Nie mogę, nie mogę niestety. Bo już bym chciał w sumie lepszego, bo moje pety już tu mało biją, dosyć z tego co widzę. No, ale widzowie, kurde, nowe, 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 nowe tutaj upgrade'y są. I Mystery Mayhem. Co to jest? Mystery Pack Merchant. Easy Quest. Łatwiejsze quest, ale to są łatwe. Yy, Fire Sale. Mniejsze ceny? Uuu, to, to, to się przyda, powiem wam. To się przyda akurat, widzowie. A to se kupimy, bo i tak to tanie. I za trzy minuty będziemy mieli level dlu-, drugi, więc odblokują nam się dwa okienka kolejne. I później trzeci i piąty, więc tutaj trzeba będzie farmić tak naprawdę. Trzeba będzie farmić. Yy, a nie o co chodzi tutaj z tą budką tak naprawdę, bo kurde stoi i, i nic nie można zrobić. Gone Ripping, czekajcie. Co ja tu mogę zrobić? Z kartami? Nic nie mogę zrobić. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Jest budka wizualna pewnie. Pewnie po to. Yy, osiem, osiem, osiem retropaków. osiem otworzymy. Auto open i zobaczymy, co mi dadzą tutaj za zadanko. Otworzyłem i będę mógł mieć ninja paka, jak to wszystko otworzę. Teraz tak ogarnąłem, jestem ślepy, widzowie.
I po tego Ninja Packa powiem wam, opłaca się, opłaca się tak naprawdę. I to jest chwila, moment, patrzcie. Raz, dwa, trzy i raz. I patrzcie, otwieramy sobie Fantasy Packa jednego. Ja w ogóle myślałem, że te karty usunie tutaj Preston, a nie, że zostawi. No ale kurde, zostawił. I widzimy tutaj Titanica, Titanica cały czas tutaj mamy. Kapki Pegasusa. Także możemy się śmiać z rowerka, który kupił ich trzy. I mu ten rap będzie spadał cały czas teraz do końca tygodnia. I jest na minus. Jest na minus. Ja cię kręcę. No, rower i jego przemyślane inwestycje. Nie słuchajcie go nigdy, pamiętajcie. To jest, to jest osoba, która będzie chciała, żebyście wydali gemy i, i stracili jak najwięcej, tak? On musi tutaj content mieć na was zrobiony. To jest, to jest, no. A może mamy tutaj Ninja Packa, zdobywamy. I kurde widzowie, otwieramy i leci nam właśnie Titanic. Patrzcie to, Titanic leci. No już chyba Titanica nie ma. No nie ma, nie ma. No ale życie. Ej, tutaj już, ty, tutaj łatwe questy są. pięć, pięć Nightmare'ów i dwa Axolotle. Kurde, pięć Nightmare'ów to patrzcie. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery i pięć. pięć. Lecimy po Axolotle. Dobra, otwieramy sobie pięć Nightmare'ów i może nam coś... No, tu w sumie Huge jest tylko, to nawet mi nie zależy na tym. Oho, Phantom Wolf nam wyleciał z jednej Nightmare pacz-, paczuszki. I teraz, ty, skąd ja mam tyle Axolotl paków? Nie mam pojęcia, ale tylko dwie mam do, muszę otworzyć tak naprawdę. Uuu, Rainbow Nature Axolotl nam wyleciał, widzowie. Tutaj jeszcze jedną paczuszkę otworzymy na tu, te, tego Axolotla. I mamy w tym momencie kolejną ninja paczkę. A to jest proste do robienia. Znowu łatwy questik nam wyleciał, to sobie jedną paczkę otworzymy. Ostatnią paczkę i w sumie kończymy, widzowie, tutaj odcineczek. No, widzowie, nic nam nie wyleciało, także życzę wam miłego weekendziku, miłej niedzielki. Zapraszam was na Discorda, polecam zostawić lajka, subskrypcję, komentarzyk i dołączcie jeszcze na grupkę Roblox. Na razie i cześć!